Witam was serdecznie, ja jestem już po nagraniu odcinka i jestem debilem, bo nie włączyłem nagrywania dźwięku z telefonu, tylko mikrofon i będę musiał to po prostu naprawić, ale żeby było, film wyszedł, no chyba całkiem dobrze, więc życzę wam miłego oglądania. Witam was w odcinku takim nietypowym dla mnie. Dzisiaj będziemy komentowali takiego patostreamera, coś w to deseń o ksywie Domino Gamer. Nie wiem, kto to jest, znaczy wiem, kto to jest, bo słyszałem trochę o nim, widziałem też go w TVN-ie na uwadze. To jest taki, nie wiem, to jest taki kulfon. O, to takiego mamy kulfona. Polega to na tym, że będę komentował to raz z wami, znaczy nagram to i będziecie sobie mogli tam skomentować. Tak więc no, zapraszam do oglądania. Za chwilę się widzimy. Boże, debil sobie nie włączyłem nagrywania. Co to kurwa jest? Co jest kurde? Babka robi mu aferę, znaczy w sumie to ja się nie dziwię. Patrz, do League of Legends stream z grania potem może dymy sponsorowane przez Orange. I te dymy, kurde, oglądałem kiedyś u niego takiego, znaczy znalazłem taki reupload takiego tego streama jego, na którym, kurde, wyrzucał krzesło. Może zrobię coś takiego, ale to będzie podzielone na części, na część pierwszą i na część drugą. Dobra, nie przeszkadzam. Co to <laughs> Ja pierdolczę. Ja pierniczę, żeż kurde. On się uczy grać na harmonijce, o kurde. On ma harmonijkę w rękach, nie? Tak, to harmonijka. Ja tak szczerze nigdy nie umiałem grać na harmonijce. A wiem, że jest fajne granie, nie? Co to kurwa? Boże Maria, tak brać babkę? Starszą osobę? Kurwa. To jest kuźwa tak posrane. Czekaj, coś ma pod etui? Nie. Etui mi się zepsuło. A może ja mam coś z etui? Nie, łączniki.
I łączniki tutaj mam. No jeden włącznik, drugi włącznik jest. To temat zwalone etui. Dobra, ja nie przeszkadzam wam, dobra. Co ja robię w ogóle? Jezus Maria Boże. Bo mam nowe łączniki do telefonu. Takie nowiutkie, bo mi telefon wrócił z naprawy. Tak więc no. Kurde, trochę mu się ścina właśnie. No to... O Boże. Co to? Ej, ja zgadnę, co tam jest napisane. Jeżeli jest broń, to bronić chyba Ukrainy. Zgaduję, jadę bronić Ukrainę. To skuwa ten. Jedziemy bronić Ukrainę, okej, to zgadłem. Ale też trzecia... Co jest? Co on kurwa robi? <laughs> Ja pierdolę. Co ja robię ze swoim życiem, nie? Czekaj, wezmę sobie tą pływającą kulkę. Tu. <laughs> Co tu się dzieje? Trzeba dobrze... On wziął nóż? Nie wiem, dlaczego to jest tak śmieszne dla mnie, kurwa. Ja jestem jakiś chory, kuźwa, psychicznie, nie? Ja pierdolę. What the shit. W ogóle złe zdjęcie na pływającą kulkę dałem. O, takie se dałem. Złe ustawiłem, ale to też jest fajne. Ja pierniczę, szkoda mi bardziej i tych dziadków niż jego. Nie. Co on kurwa robi? Ej, to jest jego tutorial, jak się tańczy i kurde śpiewa jakieś hymny narodowe Niemiec. Boże! O, naprawiłem. O, ty! Film mi się zmienił. Co jest? Nie wiem, bardzo mi się jakaś dziwna anomalia mi się zdarzyła, bo sam mi się film puścił inny i to jest bardzo chore, więc no.
Typowa propaganda Polski, kurwa. Typowa propaganda, kurde, całego rządu. On, to jest jakiś kuźwa socjalista, czy co? <laughs> O kurde, nieładne tam słowa tam padają. Jeszcze tego Coca-Cola. A jakbyście chcieli wiedzieć, która godzina jest, kuźwa za ileś tam czwarta. Bo nie chciało mi się iść spać. Tak więc no. <coughs> Jezus Maria. No i tam bardzo ładne nie widzę, bardzo złe rzeczy widzę tam nieładne. Boże Maria, weź się przestań drzeć. Czat 8. Czat okularki 2 złote zatańcz makaron. I to jest tylko typowy taniec. Ale ma fajną czapeczkę. Jeszcze taki mundur, kurwa. Widać, kurwa, że żołnierz, kurwa, z niego, nie? Widać, kurwa, z niego żołnierz. To jest, kuźwa, zajebiste, nie, że jest żołnierzem. Kurwa. Pa, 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 znalazłem, kuźwa, tego, jak się on się myje. Chyba jak. On się myje. <laughs> Co on, kurwa, robi? A on jednak żre groszek. O, będzie jadł jednak groszek, powiedziałem, że on się myje. A to groszek. Będzie jadł groszek. Ej, tak szczerze, groszek to nawet zdrowy jest, bardzo dobry jest.
On chciał groszek tylko zjeść, ja pierdzielę. Ja no, już to kocham. On chce groszek tylko wpierdzielić i tyle. Chłopca zależy od kompa i tyle. Tymczasem ja 200 godzin w Half-Life 1. Ja pierdolę. On tworzy piosenki, ja pierdzielę. On ustawia bardzo ważną rzecz, kamerę sobie chce ustawić na 100%, kupa. To on ma kuźwa Smart TV. Taki, ja kiedyś, kurde, ja miałem kiedyś takie Smart TV, że mogłem se pilotem na telewizorze, miałeś YouTube'a, tam wszystko, miałeś Netflixa, coś w tą desę miałem. I to bardzo fajne było. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Jezus Maria, biedna szafa. No.
Czekaj, powiększę sobie, zwiększę sobie ten rozdzielczość, zaraz będę. Powinno być trochę minimalnie i lepiej, bo ustawiłem lepsze ten. Jezus Maria, biedna klawiatura. Magicznie, kuźwa. Co on robi? O, myje się! Ale on... Ty, kto to do mnie dzwoni? Nie. A, to ten, okej. On się kurwa myje. Ej, jak on się sam myje, to jest dwa w jednym. On się myje, jeszcze sobie myje sobie swoje ubranka. Zaraz sobie idę po wodę. Okej, już jestem. Byłem po wodę. Kurde, koc mi się zepsuł, kurwa. Ja pierdolę. Wy sobie tam oglądajcie, a koc mi się zepsuł. No. Kurwa, już się naprawił. Nieładny koc. Bardzo brzydki.
Co on kurwa robi? What the shit? <laughs> On się pastą myje. On się pastą kuźwa myje. Jezu, ja przepraszam, że przerwę, ale dla mnie to jest posrane, kurde. Dobra, ja wiem, że on jest chory, kurde, i ma tam początki autyzmu, coś w tą deseń, ale kurde, takie gówno wyrabiać. Ja pierdzielę. Chora. Ja pierdzielę, what the shit. Co on robi za jakieś rzeczy? Jezus Maria, to dla niego szampon jest. No pa, jaki ładny teraz jest. Może się ogolić. Ogolić się może teraz. <laughs> Cały w paście. Oj, Teamsy się wszystkie wyświetliły. What the shit. Napiję się wody, wasze zdrówko. Woda najlepsza rzecz. No się umyję. Jezu, lewy testy. On se kurde se robi se promo kurde na Insta, jak się myje pastą do zębów.
Zuniu. Umył się. Ale to jest posrane, nie? Jaki jest czas? FNAFa na pierdzie. What the shit. Biję go pasem. Czemu ja muszę takie gówno oglądać? Czy coś jeszcze jest? Ja pierdzielę. Dobra, to już nic dalej nie będzie. Ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, cześć, kocham was.